Olek, wiesz, że za tydzień już majówka?
Wiem, a wzięłaś sobie już urlop, żeby przedłużyć majówkę?
No, coś tam wzięłam, a ty?
No jeszcze nie, ale już do kierownika muszę dzisiaj iść. Słuchajcie, jesteśmy w salonie Kolba w Czeladzi. Majówka, tak jak powiedzieliśmy, już za pasem, więc szykujemy się na aktywne spędzanie czasu na łonie natury.
Zgadza się. Pokażemy Wam, e, co warto ze sobą mieć, może jakieś pomysły, inspiracje.
Tak. Tak, żeby jeszcze przyjemniej spędzić ten czas. Czas wolny to przede wszystkim relaks i odpoczynek, a to najlepiej wychodzi w hamaku. I oto kilka powodów dlaczego. Pierwsza rzecz, redukcja stresu. Hamak pozwala się zrelaksować. Poprawa snu. Pamiętacie, jak mama was bujała, jak byliście malutcy? To właśnie tak samo jest w hamaku. Po prostu pozwala to bardzo przyjemnie zasnąć. Łagodzenie bólu pleców. Jeśli ktoś ma problem z plecami, to na pewno zauważy ogromną różnicę, śpiąc właśnie sobie w hamaku, niż standardowo na karimacie. Stymulacja równowagi. W hamaku pracują nam takie mięśnie, które zazwyczaj nie wykorzystujemy, na przykład te mięśnie core, które właśnie pomagają w równowadze. W dzisiejszych czasach mało jest takich szczęściarzy, którzy nie doznają stresu, a dla całej reszty polecam hamaki jako takie remedium, żeby po prostu odpocząć i przyjemnie spędzić majówkę.
Majówka to przede wszystkim spędzanie czasu na świeżym powietrzu, różne aktywności outdoorowe. No a co za tym idzie, trzeba odpowiednio się przygotować, szczególnie gdy pogoda jest różna. Przypominamy Wam, na co warto zwrócić uwagę, wybierając odzież na majówkę. Odpowiednia odzież zabezpieczy Cię przed chłodem, wiatrem i deszczem. Majówkowa pogoda bywa zmienna, dlatego warto ubrać się po prostu przysłowiowo na cebulkę. Dlatego polecamy taki zestaw, dzięki temu zachowacie komfort termiczny. Wybierając odzież, wybierz taką, która jest wykonana z materiałów, które doskonale odprowadzają wilgoć i pot. Taka odzież pozwoli uniknąć zimnych kompresów spowodowanych na przykład przepoconym t-shirtem. Dobra odzież jest odporna na wszelkie uszkodzenia i przetarcia. I właśnie do takiej odzieży należą na przykład spodnie marki Alpinus. Na pewno sprawdzą się podczas outdoorowych aktywności. Jak widzicie, w sklepie Kolba znajdziecie bogatą ofertę odzieży outdoorowej. Dzięki temu Wasz wyjazd na pewno będzie udany i komfortowy.
W Polsce sezon grillowy zaczyna się wraz z pojawieniem pierwszych ciepłych dni. Wtedy Polacy wyciągają swoje grille z piwnic czy garaży i zaczynają pichcić. Kiełbaska, kaszanka, karkówka. Zaczynamy. Jeśli chodzi o grille gazowe, to je przede wszystkim charakteryzuje szybkość i wygoda. Dzięki temu nasi goście i my nie będziemy musieli tak długo czekać na potrawy. W przeciwieństwie do grilli tradycyjnych, węglowych, takie grille gazowe dużo łatwiej utrzymać w czystości. Nie generują tyle popiołu i dużo łatwiej je wyczyścić.
No i przede wszystkim wielofunkcyjność. Dzięki akcesoriom do grillów gazowych, których jest naprawdę bardzo dużo, przygotujemy każdy rodzaj potrawy. Od jakichś takich prostych, po zupy, aż po naprawdę skomplikowane potrawy, tak jakieś tam pieczenie. A nawet pizzę.
Repelenty odstraszają komary, kleszcze i inne owady. Dzięki nim majówka z pewnością będzie przyjemniejsza, bo nikt nie lubi, gdy coś go gryzie. Muga także chroni nas przed kleszczami, a co za tym idzie? Także przed boreliozą. Nową mugę z ikarydyną mogą stosować także dzieci i osoby z wrażliwą skórą.
Zakup wiatrówki na majówkę to zawsze jest świetny pomysł. Kto jeszcze jej nie ma, to powinien ją zakupić w salonie, w Czeladzi, w Kolbie albo na naszej stronie internetowej kolba kropka p l. W przeciwieństwie do broni palnej na zakup wiatrówki nie potrzebujesz żadnego zezwolenia, więc możesz ją sobie kupić i strzelać w każdym dowolnym miejscu, oczywiście z zachowaniem odpowiednich warunków bezpieczeństwa. Przed domem, na działce, w lesie. Druga rzecz, wiatrówki są proste w użyciu. Sprężynówka, wystarczy naciągnąć, włożyć śrut i już możesz strzelać. Jeśli chciałbyś strzelać trochę bardziej precyzyjnie, dokupisz sobie na przykład jakąś lunetę i wtedy możesz strzelać na większy dystans. Masz różny wybór śrutów do wszelakich zastosowań, na przykład strzelania tarczowego, strzelania na większe odległości albo szpicę, jeśli chciałbyś na przykład, żeby ta przebijalność była trochę większa. Wiatrówki to przede wszystkim świetny pomysł na spędzanie aktywnie czasu ze swoimi bliskimi. Możesz uczyć syna, córkę celowania, koncentracji, to wszystko właśnie uczy strzelanie z tego typu właśnie sprzętu. Wybór wiatrówek jest ogromny. To już nie to, co było na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy mieliśmy tylko i wyłącznie wiatrówki sprężynowe klasycznie łamane. W tej chwili mamy wiatrówki P C P, które są całkowicie bezodrzutowe. Dodatkowo mają możliwość zastosowania magazynka. Dzięki temu nie trzeba nic przeładowywać, naciągać, tylko bardzo szybko możemy oddawać kolejne strzały. Sprężynówki występują w bardzo różnych, y, modelach. Klasycznie łamane, ale też z naciągiem bocznym lub naciągiem dolnym. Naprawdę wybór jest ogromny, szczególnie teraz, gdy mamy nową markę w ofercie, czyli Optima by Hatsan.
Wszyscy lubimy spędzać czas na świeżym powietrzu, a łucznictwo daje nam to możliwość. Łucznictwo może być rozrywką dla każdego, zarówno dla najmłodszych, jak i dla nieco starszych i bardziej zaawansowanych łuczników. Pozwala rozwijać koordynację, koncentrację, siłę mięśni. Zamiast spędzać majówkę przed ekranem telefonu bądź komputera, weź rodzinę lub znajomych i spędźcie razem czas, rozgrywając turniej łuczniczy. Po prostu samo zdrowie.
Chcieliśmy Wam przekazać informację, że drugiego maja i w sobotę sklep tutaj w salonie w Czeladzi jest otwarty, więc jeśli jeszcze się nie zaopatrzyliście w sprzęt, zapraszamy.
I życzymy Wam udanego odpoczynku.
Komentarze są wasze, a ja także życzę wam pogody, słońca, no i uśmiechu. Także do zobaczenia w następnym odcinku.